1. Kiedy uderzysz się w mały palec, chyba nie muszę nic dopowiadać, po prostu gdy się w niego uderzysz, to tak jakby orangutan po nim przeszedł. 2. Kiedy uczysz się na sprawdzian do drugiej w nocy i dostajesz 1, a twój kolega, który uczył się na przerwie, dostaje 5. 3. Kiedy srasz i zabraknie ci papieru. 4. 5. Kiedy jest 5-minutowa przerwa, a ty masz zajęcia na drugim końcu szkoły. 6.
She was a fairy.
7. Kiedy puścisz bąka na całą klasę. 8. Nie wiem, co tu dać. Dobra, puszczę wam coś, żeby ten film trwał dłużej.
Miau. Ich bin eine Katze und ich habe ein Verlangen nach
USB Mikro Typ B Geräten.
Personenkraftwagen werden auf das Laufwerk C heruntergeladen.